Duchu miłości, wylewaj się na nas z przebitego serca Jezusa, Jezusa. Duchu miłości, wylewaj się na nas z przebitego serca Jezusa, Jezusa. Duchu miłości, wylewaj się na nas.
Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, aby dać ludziom przykład pokory do naśladowania, sprawiłeś, że nasz Zbawiciel przyjął ciało i poniósł śmierć na krzyżu. Daj nam pojąć naukę płynącą z Jego męki i zasłużyć na udział w Jego zmartwychwstaniu. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Przypatrzmy się zgromadzeniu naszemu. Jest nas wielu. Reprezentujemy parafię całej naszej diecezji. Najliczniej obecni jesteście wy, młodzi, którzy przygotowujecie się do sakramentu bierzmowania. Duchowo jest z nami obecny nasz arcypasterz, ksiądz biskup Edward, który powierzył mi przewodniczenie temu zgromadzeniu. Uroczystej procesji podążyliśmy tam z dołu od samotni poprzez piękną przyrodę, poprzez te pola, Ubarwione wiosną podążyliśmy tu na górę, aby przy ołtarzu usytuowanym u stóp krzyża jubileuszowego sprawować mszę świętą Niedzieli Palmowej. Mija 15 lat, kiedy na tej górze, najwyższym wzniesieniu wielkopolskiej ziemi, stanął krzyż. Krzyż upamiętniający wielki jubileusz Jezusa, Zbawiciela świata. Od tamtego czasu co roku w Niedzielę Palmową przybywają w pielgrzymce młodzi ze swoimi katechetami, wychowawcami, duszpasterzami, by tu przeżywać Światowy Dzień Młodzieży na poziomie diecezjalnym. W tym roku obecność krzyża na tej górze łączy się z krzyżem, który dziś na placu Świętego Piotra Ojciec Święty przekazał delegacji polskiej młodzieży. Przekazał jej krzyż Światowych Dni Młodzieży. Krzyż ten pielgrzymuje już 30 lat po wszystkich kontynentach. Teraz będzie pielgrzymował po Polsce od diecezji do diecezji. W naszej diecezji będzie w dniach od 4 do 17 maja. Rozpoczynamy w ten sposób przygotowanie do najbliższego Światowego Dnia Młodzieży, który, jak wiemy, będzie obchodzony w naszej ojczyźnie w lipcu 2016 roku w Krakowie. Każdy, kto wierzy w Jezusa, kto z Nim tu na ziemi jednoczy się we wierze i przez wiarę, podąża drogą wiodącą do nieba. Oto dlaczego papież Franciszek wzywa młodzież i gorąco ją zachęca, aby odkryła Jezusa jako najcenniejszy skarb swego życia.
Oto dlaczego błogosławiony papież Jan Paweł II, inaugurując swój pontyfikat, wołał, a później na różne sposoby powtarzał: otwórzcie drzwi Chrystusowi. Otwórzcie Mu na oścież drzwi waszych serc. Otwórzcie Mu granice państw, podwoje kultury, systemy ekonomiczne. Nie lękajcie się Chrystusa, nie lękajcie się Boga. On jest miłością, miłością miłosierną. On was kocha. On jest wam potrzebny, droga młodzieży, bracia i siostry. Za papieżem Franciszkiem mówię wam, miejcie odwagę iść pod prąd. A za papieżem Janem Pawłem II dodaję, musicie być mocni. Musicie od siebie wymagać. Musicie od siebie wymagać, nawet gdyby inni od was nie wymagali. Wokół was pełno tanich ofert, prześcigujących się w zalecaniu wam przyjemności, najczęściej przyjemności zmysłowych, dających, owszem, chwilę upojenia, za którą jednak idzie uzależnienie i zniewolenie. Silnymi są ludzie młodzi, którzy wybierają Chrystusa, karmią się Jego Słowem i nie opychają się innymi rzeczami. Silnymi są ludzie kierujący się duchem ośmiu błogosławieństw. Niech Wielki Tydzień stanie się dla każdego z nas drogą przemiany i rozpoczęcia życia na nowo. Rozpoczęcia na nowo mocami Chrystusa ukrzyżowanego i zmartwychwstałego. I niespodzianka. Kto by Już wszyscy domyślają się, co to za niespodzianka. Oto niespodzianka. Nasz arcypasterz, ksiądz biskup Edward, bardzo się cieszymy. Widać, że go mocno ciągnęło tu.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Po pierwsze, przede wszystkim śpieszyłem, żeby podziękować. Oczywiście Panu Bogu dziękujemy, że pogodę taką dał. W tamtym roku musieliśmy uciekać do sanktuarium, bo śnieg padał i zimno było tak bardzo. Dziękujemy Panu Bogu za tę łaskę, że możemy się tutaj spotykać. Po drugie, bardzo serdecznie dziękuję księdzu biskupowi Stanisławowi, bo kiedy mówiłem, że dzień wcześniej wychodzę ze szpitala z Lublina, a lekarze jeszcze zabraniają, i tak zresztą powiedzieli, jak będę mógł, poprowadzę. Bardzo dziękujemy księdzu biskupowi Stanisławowi. Zawsze dyspozycyjny, jak dobry pasterz, kocha swoich wiernych i gdzie tyle trudu wniósł. Bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję oczywiście kapłanom, pustelnikowi, księdzu Marcinowi, bo on tak bardzo chciał, żeby wszystko się udało, żeby organizacyjnie to wyszło. Oczywiście młodzieży dzisiaj szczególnie dziękujemy za świadectwo, za obecność. I proszę pozwolić, że nie będę mówił długo, bo mam chore gardło, lekarze zabronili nawet wychodzić z domu, ale chciałbym złożyć najlepsze życzenia i na Wielki Tydzień, na Święta Zmartwychwstania Pańskiego. Zabierzcie tą iskrę tutaj stąd, kochana młodzieży, ale może coś więcej w swoich sercach. To miłosierdzie, tą wiarę, która dzisiaj przekłada się na przystąpienie do sakramentów świętych, ale też na świadectwo życia. Bądźcie odważnymi świadkami Chrystusa. Księża mówią mi, że tyle pracy, tyle ludzi do spowiedzi, że ludzi dzisiaj w kościołach parafialnych tak jak na Wielkanoc. I to jest piękne świadectwo, największa radość dla biskupa, jaka może być. Żywy Kościół, który mobilizuje się i dzisiaj wiem, że nie było łatwo tutaj przybyć, ale za tą piękną tradycję, za to, że tutaj jesteście, bardzo serdecznie dziękuję. Niech te święta Obudzą nas pragnienie Boga, szukania Go, ale też pamiętajmy, że zmartwychwstanie jest mocniejsze od śmierci. Ja mam w oczach tych, którzy leżą na onkologii, tyle ludzi chorych, młodych. W jednym pokoju koło mnie tam było trzech młodzieńców, 20 lat, 24, 25. I nikt nie chce umierać. Proszę księdza, może jakiś cud. No ja mówię, to nie tak na zamówienie, nie da się, będziemy się modlić. Życzę, aby zwycięstwo Chrystusa Zmartwychwstałego było w naszych sercach, byśmy z optymizmem szli w te realia życiowe. A że są przeciwnicy Kościoła, zawsze byli i będą. Od początku, jak Chrystus był, nie wszyscy za Nim szli. I temu się nie dziwmy. Najpiękniejsze świadectwo, jakie dajemy, to zawsze przez miłość do drugiego człowieka. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję, pozdrawiam, niech wam Pan Bóg błogosławi i proszę mnie zwalniać z dalszej części. Szczęść Boże!
No, księże biskupie, no, tam dotknąłeś tych bardzo trudnych spraw, jakie zdarzają się nam ludziom, no, różne choroby, nawet młodym, o, świadkiem jest tego. Ja tak, księże biskupie, pozwolę sobie, ale ty dobrze wyglądasz. Nie uciekaj. Dobrze wyglądasz. Pewno tam wszystko te choroby wyrzucili. <laughs> Tak. Ale no, jest to na pewno bardzo trudne przeżycie. Widzisz, księże biskupie, o, to jest Kościół żywy, młody Kościół twojej diecezji. O, licznie zgromadzony dzisiaj. Księże biskupie, pobłogosław im. Razem pobłogosławimy.
Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
Który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.